jeden. Nagrywam dzisiaj z moim kuzynem Maćkiem.
Elo, elo.
Zaczynamy grę. Jakiś typek pro się nazywa. Nie no, mnie ścisnęli już.
No to jest oszustwo. Ból dostał ultem. Zasłużył na to. No jak to?
Jakiś... W tym jest działko.
Dawaj Bula, on ma pięćset.
Ból.
Leży.
Dobra, bierz go. I idziemy. Dobra.
Elo. Ja im to rozwalę.
Idę tu.
Czekaj. Masz. Dawaj, wal, wal.
Nie no, tu był w krzaku.
Ból się kampił. Ale dzban, nie?
No.
Dostał ulta. Ale ma dwieście. W sumie trzy tysiące już się mu zaraz powiem. Dawaj, ból na bóla. Dawaj, dawaj tą Penny.
Dobra. No. Te działka tu są obydwie.
Mam piętnaście H P. Dawaj, ty to zrobisz. Jest, brawo, pozdro.
Dobra jest.
Jesteś totalnym kozakiem. Ale nie wiem dlaczego B są.
Czemu ja do niego strzeliłem?
Też mam B. To ma pszczółek. Podaj mi, podaj mi, podaj mi.
Ale ja jestem daleko, to nie doleci.
Podaj teraz.
Bierz! Dobra. To było dobre. Gwiazda gry jesteś.
Nie. Jakiś Lord Kokos mnie zaprasza.
Co?
No!
To może teraz y, te starcie?
Dawaj. Nagramy na twoim trybie, więc będą kozaki. Ty masz Franka w ogóle?
Nie. Na starym koncie miałem dużo postaci.
Weź idź po te dwie skrzynki.
No.
Trzeba po nie iść. Będziemy mieli cztery.
Są tu.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Colt.
Od dwóch, od dwóch. Colt i kto?
Dobra, ale ja na daleko. Colt i nie wiem kto jeszcze, ale ktoś tam jeszcze jest.
Dobra, dawaj go, dawaj go, dawaj go.
Wal, dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, ciśnij.
Dobra, le, elo, elo.
Jeszcze pen, jeszcze szelka.
Ale weź dawaj skrzynkę.
Mamy za dużo.
Ja też właśnie na daleko tak nie bardzo. Szela, szelka ulta.
No.
Bibi, Bibi.
Bibi, bibi.
Elo. A, pozdro. Siedem cubów.
Siedem to win.
A tutaj jest Brock na daleko z pięcioma.
Aha.
To trochę dupa.
On będzie walił tak po dwa chyba. Tysiące.
Nie może.
Szelka z ultem przeciwko jest. Ej, Daryl!
Ej, tutaj jest jeden. Bibi się odrodziła.
Zabije mnie.
Dobra, leży.
Dzięki. Dziesięć mamy. Ja tej szelce daję.
Lecę na nią.
Nie, nie, Krzysiu.
Ona ma sto. Ta szelka.
Ona ma...
Dobra, leży teraz. Aha, dobra.
Oni są na daleko.
Ale... O nie.
I on strzelił.
Tak średnio.
No właśnie.
Oni są i na daleko, i na blisko. Dobra, porobiłeś ich. Win bez zginięcia nawet.
Idziemy teraz na zbiory klejnotów.
Nie wiem, co takie...
Dawaj jeszcze raz duo może. Tylko ja wezmę inną postać.
No dobra. To coś na daleko weźmiesz?
No, Colta.
No dobra.
Mogłem Broka. Broka też byś mógł wziąć, no bo dwaj na daleko.
No.
Dawaj, te, po, dawaj po te dwie skrzynki. Ja na daleko będę bił, bo więcej zabierasz. <laughs> Nic nie zrobiłeś. Jeszcze tu jest jedna.
No.
Pozdro. I na, na środku Sandy jest. Sandacz i El Primo.
To na daleko go porobisz.
Leży. Sandacz. Dawaj. Leży.
Sandy, dobra, ała, Colta dostaje.
No, ja też chcę go zabić. I Szelka go zabiła. Ale z Shelly nie mamy szans, tak. Dawaj, elo.
Mamy.
Po, idź po skrzynkę. Nita jej się zrespiła.
Nita. A ona ucieka. To goni ją, bo ona będzie się odradzać. Ja też idę.
Leży.
Dobra. Wielkie starcie.
Wielkie starcie.
A gdzie oni są? To mogą być kamperzy.
<laughs> Krzysiu są właśnie. Ej, dawaj, B jest. B i Dynamike. Nie mamy szans.
No.
O, dobra, unikłeś ulta, pozdro. Dynamika.
Ała, dostałem.
Dynamike'a. Oni mają po jednym cubie.
No to mało trochę. A ten Dynamike to na daleko jest dobry.
Tylko jak ona mnie trafi, to ja dostanę od niej trzy tysiące.
Ult! dwieście, dwa tysiące dostałem.
Nie pozwól się Bi trafić. Bo jak ona cię trafi, to po ptoka.
Podcho- jak na, Dynamike podejdzie, to jest R I P. Dobra, jest R I P.
Dobra.
Teraz drugiego tu mam. Nie, ja leżę chyba. Ja leżę. Musisz go zabić. Dobra.
Do, jak miałem, jakbym nie miał ulta, to by był rip.
To dobrze nam idzie.
Mhm. Czekaj, muszę sobie na karnet zobaczyć.
O, ja mam...
Misję.
Czekać, ja mam... Nagrody. Skrzynkę.
No i co, masz coś?
Nie, nic ciekawego.
Ale to weź Poko, żeby mnie leczyć.
Aha. Jeszcze mam cię leczyć normalnie.
Ja wezmę, ja wezmę miśka.
Ulepszę se go.
Ja wezmę miśka.
Ale nie będziemy mieć nic dobrego na ten. Na daleko.
Na daleko.
Nie na daleko, na blisko.
Nie, Poko jest, Poko jest Poko. Nie, właśnie na blisko nie będziemy mieli tak.
No właśnie.
No i o to chodzi.
No to jak będziemy się bić na blisko?
Weź, zabij ją.
I tam jeszcze, jeszcze jedna, ale zobaczę, czy tu nie ma.
Dwie tutaj są. Weź chodź.
Zaraz tu będzie też chyba. O nie, jest ten Brawler. Nie, jak on się nazywa?
Nie wiem nawet, o co ci chodzi.
No ten skinek, co rzuca tymi butelkami.
A, Barley.
Barley. W krzaku tutaj jest. Dobra, leży.
Pozdro. Tylko on ma ulepszone strzały.
A on tu gdzieś będzie miał kolegę.
Co?
Co?
Tu goście są cheaterami. Patrz, oni, oni są koks, oni mają... Ej, Rosa. Dziewięć ma.
No, może Stasiek pobawimy naprawdę.
Rosa ma dziewięć, Krzysiu. Ona ma dziewięć, dawaj ją. Tysiąc ma. Zabijesz ją, to jesteś koks.
No dawaj.
Jesteś kozak.
Dobra, leży. Ale gdzie jego kolega?
Zbieraj te cuby.
Zbieram. A zostawię ci tego jednego.
Nie, no zbierz je. Dobra?
Weź sobie je.
Czekaj. To mamy wina, Krzysiu.
Oni się odrodzili na pewno.
Hmm?
Tu jest. Ale nie będzie miała...
Dobra, do... Ej, tu jest El Primo. I ma ulta.
Dobra, ja tam szybko idę.
No to rip. Jeszcze Rosa jest. Oni są na blisko, win jest. Ma ulta, odbił mnie. Leżymy.
Dobra, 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 dobra.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, leż!
Jest!
Dobra, ten leży.
Zbierz to i na tą Rosę.
Nie, po co ja tego używam?
Dawaj, win. Jesteś koks.
Dawaj, szybko! No nie!
No i jego zabiję, dawaj.
Dobra, leży.
Teraz ja biorę El Primo.
<laughs> Już trzeci, nie, czy czwarty winek z rzędu.
Patrz, ja teraz dostanę tego milion normalnie. Nic, to jest. Misję odblokowałem.
Ten Poco jest taki spoko.
<laughs> Muszę wygrać trzy razy szelką. Nie, nie dawaj na zbiory.
Dawaj.
Aha, bo tutaj są misje.
Musimy trzy razy wygrać. Dawaj, dawaj, dawaj. Ty masz spoko, poko, bo jesteś spoko, poko.
Na, po, chodź po te cztery skrzynki na środku.
Tam jest pięć chyba.
Cztery chyba. No.
Hmm. Ale się opłaca w sumie.
No, cztery power cube na start.
Też tutaj przyszli.
Ja mogę być wszystkie naraz.
No. To jest szelka. Pomo- pomogli nam zniszczyć.
Dobra, są tutaj. Nie, ja leżę.
A ja nie. Ulecz mnie.
Uleczyłem siebie.
A ja, ja leżę, ja leżę. Nie mam szans.
Dobra, leży jeden. No widzę właśnie.
Zginąłem. Bierz to.
Ale on też. X D.
No wiem, bo ult. Uciekaj. Zostaw ulta.
Mm.
Uleczyłeś się.
Dobra, ja sobie tu poczekam.
Tylko ten Colt, ale El Primo uciekaj.
Dun, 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 dun. Dun, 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 dun.
Nie, no przegrasz. El Primo dawaj.
Dawaj go.
Uciekł se dzban. Leży.
Leczę się.
Ból.
Ból, ból. Dobra, leży.
Barley.
Barley.
Dawaj.
Dobra, leży.
Jeszcze trzy drużyny. Chodź, kampimy w tu. Tylko ten Colt będzie wiedział.
No właśnie, ten Colt.
Elo.
Dobra.
Tam jest kolejny.
Ja mam, ja mam tego y, y, ulta.
Tutaj są. El Primo. Is here.
Jak coś.
Dobra, Nita. Dawaj Nitę.
Nita easy. Dobra.
U, ulecz mnie, ulecz mnie. To dzięki. Tam, poko. Odrodził się.
Odrodzili się, no.
Colt z ultem. Ha, nie trafił.
O nie. Eee.
<laughs> Oni się mogą uleczyć, Krzysiu. <laughs> Nie, nie trafił ani razu. On też ma ulta, obydwaj. Nie no, poko aby. Jak się świeci, to celuje.
A ja ich tam wjeżdżam. Szkoda, że przeciwnika nie leczy to.
Nie no, dobrze chyba właśnie.
Ult. Ale bo by mnie teraz leczył. No i elo.
Miałeś tego czternaście.
Jeszcze dwa razy wygramy. I będziesz miał misję wy tą wykonaną.
No, dawaj. No, no duo się chyba najlepiej gra.
No. Jakby nigdy.
To się nagrywa.
No. I my cały czas jeszcze wygrywamy.
Pozdro. Nie ma skrzynek.
Jak teraz będzie...
No nie ma skrzynek.
Teraz będzie chyba szósty winek z rzędu, to, mu, to musicie zostawić łapkę w górę.
Ej, dobra, dawaj, dawaj.
Wszyscy. O, ale dostałem.
I suba z dzwoneczkiem.
Suba też. Pomagam ci, dobra. Pozdro.
Ale lagi są, jak ta szelka ulta uderzy.
Dobra, leży.
Mamy cztery. Poko. Siema.
Dobra, dawaj go.
Ej, Jar Jar siedem.
Jeszcze jeden.
Uciekaj.
Dobra.
Pomagam.
Leży.
Rosa. Ma dwa elo. Leon.
Leon.
Dawaj, leży.
Dobra, Leon leży. O, wygraliśmy. Jakim cudem?
Jestem cheaterem.
No to jest, trzeci, jest chyba piąty win z rzędu, to musicie zostawić łapkę w górę. A ja mam chyba... Mam me- megaboxa. Otwieram megaboxa na odcinku.
Ja, ja mam, Krzysiu, takie szczęście. Dawaj. Nie ma nic.
Mm, zmarnowany megabox.
Zbyt. A co ja teraz dostanę za karnet?
Nie wiem. A jakie ja mam misję?
Czekaj, nagrody. Ja teraz będę miał dużą skrzynkę.
Wygraj dziesięć razy Shelly. Graj, pokonaj dwadzieścia cztery przeciwników z Shelly.
dwadzieścia cztery. Easy. Dawaj na zadymę teraz.
Jakby my zrobili tę misję.
No ale na zadymie to też się liczy.
Liczy się?
No. W każdym w ogóle. Ale trzy winy muszą być. Jezu, jak ta Rosa się patrzyła, widziałeś to?
No.
Wszyscy na środek.
Ała, dobra, leżę.
Pozdro, leżą wszyscy.
Ja też.
Dawaj, dawaj. Nie no, zabije mnie działko.
Mhm. Ja mogę leczyć nas.
Coś poczko? To spoczko. Dawaj, dawaj, dawaj. Leży.
Dobra, leczę się.
Pog. Ci powiem.
Dobra, musimy strzelić. Musisz!
Nie, ja nie muszę. Znaczy, chciałbym.
Dobra, ja leżę.
Ta babka, co kopie, jest dobra.
No.
Mój kolega ją ma.
Kto kopie?
Ta noob, ten, ta baba noob.
Ej, bo szczeli nam. Ja nie mogę, nie zdążyłem.
Mogłeś to obronić.
Nie zdążyłem.
Miałeś szansę.
Mogłem iść na bramkę. Uleczyłem nas.
Dawaj, Krzysiu, lecimy.
Dobra, mam piłkę. Teraz tam ich wybicie.
Podaj, podaj, podaj. Podaj szybko.
Dobra, leci.
No jak on...
Nie złapał.
Ha, sam strzelił!
Jest! Strzelił sam!
<laughs> Ale dzban.
No nie, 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 nie.
Dawaj.
Dobra, ja leżę.
No to nie fajnie.
To będzie może chyba ostatnia gierka.
Zginąłem.
Aha. No gdzie ona idzie, ta Jessie nasza?
Ale oni tam są, a Jessie jest za słaba na nich wszystkich.
Ma Rosa te. Jeszcze działko postawili, no nie. Dobra, piłka.
Leży. Działko.
Dobra, mam piłkę.
Działko się na...
Strzelaj, bo nikogo tu nie ma. Nie, są wszyscy.
Nie. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj. Nie! Masz już tam. Teraz strzelaj. Dobra, pozdro.
Dwa ulty poszły, nie wiem jakim cudem. Patrz, dziesiąta ranga.
No.
Ej, dostałem sto.
To...
No misję, patrz ile tego mam. Wszystkiego.
No. Dobra, to chyba będziemy się już z wami żegnać. Może się Maciek pożegnać.
Megaboxa jeszcze otworzę.
O matko, piętnaście minut, ile to się będzie montowało. Dobra, to będzie na tyle z tego odcinka. No to siema.
Nie ma.